Mieliśmy pierwszą wojnę światową, w 1914 roku się zaczęła. Pierwsza wojna światowa dotyczyła głównie państw europejskich, ale kilka państw spoza Europy też była w to zaangażowana, dlatego zostało nazwane to pierwszą wojną światową. Jednak takie państwa jak Ameryka czy Argentyna zbyt mocno objęte działaniami wojennymi nie były i to wyszło im na korzyść. Kiedy kraje europejskie miały deficyt żywności, to na pomoc im przychodziła cała żywność, która była produkowana w Argentynie, dzięki czemu właśnie Argentyna mimo wcześniejszych kryzysów z 1890 roku stanęła mocno na nogi i osiągnęła bardzo wysoki poziom rozwoju gospodarczego. I jak to często bywa w historii państw, jeśli mamy dobrobyt, to pojawia się coraz więcej głosów, że należy się tym dobrobytem podzielić, tak? I zaczyna się coraz więcej nawoływań do sprawiedliwości społecznej. Pytanie, czy jest coś takiego jak sprawiedliwość społeczna, tak? To jest kwestia do obgadania może na później, bo jeśli mówimy tutaj o zabieraniu jednym, żeby dawać innym, no to sprawiedliwością to ciężko to nazwać, dlatego to jest ubrane w troszkę inne słowa. Potem wchodzimy w okres, który był nazwany, dzisiaj bywa nazywany peronizmem. Peronizm, tutaj Juan Perón i później jego też żona miała spore w tym udziały, Evita Perón. To byli ludzie, którzy mieli poglądy generalnie, tak to bywa nazywane, populistyczne, czyli swoje rządy sprawowali w ten sposób, żeby sprawiać przyjemność swoim wyborcom. I jeśli rząd chce się słuchać woli ludu, to z reguły w większym lub mniejszym stopniu wprowadza się programy interwencjonistyczne albo przykładowo jakieś różne nawiązujące do socjalizmu. Jednak tutaj mam też cytat. Nie, to nie jest tej książce, dobra. Perón się odwoływał często do tego, że on nie jest ani marksistą, ani leninistą, ani też nie jest jankesem, ani kapitalistą, tak? On cały czas powtarza, że on jest trzecią drogą Argentyny. Że on jest tym jedynym rozsądnym wyjściem, które doprowadzi Argentynę do tego, że będzie wysoki rozwój gospodarczy, a mimo to ludzie będą w większym stopniu mogli korzystać z dobrodziejstwa bogactwa kraju, a nie tylko ci latyfundyści. Pytanie, czy ktoś wie, co to są latyfundia? Właśnie.
Takie ogromne majątki, nie?
Dokładnie. Ogromne majątki, które dzisiaj, kiedyś w XIX wieku występowały prawie na całym świecie, ale dzisiaj występują już właściwie głównie w Argentynie i Brazylii, czyli to są
Rolne, produkujące jakieś tam spożywcze.
Majątki, które mają powierzchnię po kilka tysięcy hektarów.
Na Ukrainie chyba też w sumie.
Tam są rządy oligarchiczne, więc trochę takich terenów też tam jest. Rzeczywiście. Szczególnie na zachodniej Ukrainie, która jest bardzo żyzna, jeśli chodzi o gleby. I w takiej sytuacji jak mieliśmy ogromne latyfundia, które były pod kontrolą nielicznych osób, peroniści dochodzili dość mocno do głosu dzięki temu, że przekazywali swoim wyborcom informację, że my pozwolimy wam czerpać korzyści z bogactwa, że nie tylko ten 1% mieszkańców będzie mógł korzystać z bogactw, ale również wy. No i oczywiście zdobyli poparcie, dzięki czemu utrzymali się przy władzy przez kilkadziesiąt lat, ale do czego to doprowadziło dalej? Interwencjonizm gospodarczy według austriackiej szkoły Misesa zawsze, raz szybciej, raz wolniej, ale zawsze prowadzi do tego, że gospodarka zaczyna się zwijać, zaczyna wpadać w kryzys. Tak samo jak to jest też sprawa na kolejny temat, wielki kryzys w Stanach Zjednoczonych, który został później rozszerzony na większą ilość państw, czyli lata 1926-1933, czy tak zwany wielki kryzys. Większość osób przypisuje winę za ten kryzys nieudanym inwestycjom, spekulantom giełdowym, przedsiębiorcom zbyt zuchwałym i egoistycznie nastawionym do zysku. A jak się spojrzy w szczegóły, jest też taka książka Wielki Kryzys w Ameryce wydana przez Murraya, napisana przez Murraya Rothbarda, to okazuje się, że kryzys zaczął się w momencie, kiedy Stany Zjednoczone zaczęły wprowadzać pierwsze programy interwencjonistyczne. I potem próbowali to naprawiać, wprowadzając kolejne. Potem kolejne i potem się okazywało, że żeby to wszystko mogło się dobrze spiąć, no to był taki schemat jak kotek goni myszkę, czyli koło zamknięte, które prowadziło do tego, że gospodarka rozwijała się coraz wolniej. Więc rządy peronistów trwały kilkadziesiąt lat. Argentyna rozwijała się, ale bardzo powoli. Dopóki jeszcze mogła liczyć na wysoki eksport produktów rolnych, bo głównie na tym się opierała gospodarka Argentyny, wszystko rozwijało się w dość dobrym tempie, ale nie tak dobrym, jak mogliby się tego spodziewać mieszkańcy. Potem dochodzimy już do końcówki wieku XX, kiedy inflacja zaczyna osiągać monstrualne rozmiary. I dochodzimy też do kirchneryzmu, który to był też, Kirchner był też człowiekiem, który wprowadzał podobne pomysły i rozwiązania na gospodarkę Argentyny co Perón. I to prowadziło też do tego, że Argentyna nie wykorzystywała swojego potencjału. I teraz dochodzimy do Javiera Milei, czyli człowieka, który zaczyna być coraz bardziej rozpoznawalną postacią. Człowiek, który no, to jest dość mocne, ale nazywa się go takim showmanem i ekstrawertykiem, bardzo kontrowersyjną osobą. Pamiętacie na pewno te sceny, jak Javier Milei z piłą motorową gdzieś tam na scenach przy publice włącza tą piłę i pokazuje, że tak będzie ciął podatki, i nikt mu nie wierzył. Milei dochodzi do władzy, to był 2023 rok, kiedy, to może zanim jeszcze dochodzi do władzy, to przypomnijmy, że on ścierał się z kandydatami, którzy również byli za utrzymaniem tej trzeciej drogi i okazuje się, że w takim przypadku, gdyby on osiągnął prezydenturę, nikt nie brał pod uwagę, że on będzie w stanie cokolwiek zmienić, bo jak zmienić cokolwiek, jeśli mamy w parlamencie największe partie centrolewicę i lewicę. I okazuje się, że jemu to się udało, ale udało mu się robić reformy głównie dlatego, że Argentyna była już w tak wielkim kryzysie, że ludzie nie wierzyli już nikomu, kto mówił o jakiejkolwiek trzeciej drodze. Już zbrzydł Argentyńczykom socjalizm, zbrzydło im słuchanie o tym, że to jest chwilowy, tymczasowy kryzys, który dzięki nam zostanie rozwiązany. Ile tego można słuchać, tak? Więc to doprowadziło do tego, że ludzie chcieli czegoś zupełnie innego. I jak się okazuje dzisiaj, nawet ludzie, którzy wcześniej nie głosowali za Milei, za Javierem Milei, to dzisiaj doceniają to, bo widzą, że inflacja od momentu przyjęcia władzy przez Javiera Milei, czyli 1900, no i co ja mówię, 240% poziom inflacji z 2023 roku zaczął spadać. Już po pierwszym roku był o 100% niższy, a dziś już jest na poziomie mniej więcej takim jak w państwach europejskich, więc jest to poziom bardzo może nie tyle przyjemny, ale taki, który możemy przyjąć i zaakceptować. Są